Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was serdecznie w kolejnym odcinku stu Dzieci Express. Wprawdzie ja nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy to będzie ostatni, czy następny będzie ostatni, ponieważ jak wiecie, mamy już pięćdziesiąt dzieci, więc mamy zakończenie rozgrywki, jest niedziela, godzina czternasta. E, zajmujemy się dzieciakami, ale wiecie co? E, nie wiem czemu mam straszne tutaj w tym otoczeniu spadki F P S-ów. W sensie tylko i wyłącznie tutaj, bo w żadnym innym czegoś takiego nie doświadczam, więc jestem tym trochę przerażona, ale mam nadzieję, że jakoś już damy radę dociągnąć to wyzwanie w Brindleton Bay. Trochę mi przykro, bo bardzo lubię to otoczenie, ale wychodzi na to, że rozgrywki tutaj raczej są prowadzone, u mnie przynajmniej problematycznie. Także no, ale wiem, że nie tylko ja mam te problemy, także już ciągle wam narzekam akurat przy tym save'ie o tym, no bo jest to dla mnie fascynujące, bo wiecie, trochę nagrywam, trochę siedzę w tej grze, wiem jaki mam komputer, znam się na tych rzeczach, więc to, że takie rzeczy jakieś mają miejsce, trochę mnie, nawet powiedziałabym, nawet mocno fascynuje. No ale życie, no może coś po prostu faktycznie z tym Brindleton Bay jest, bo jak mówię, nie tylko ja zauważam takie dziwne działanie gry od jakiegoś czasu. E, dobra, Scarlett, tutaj nakarmiłaś bąbelka, ale jeszcze podrzucaj, przytul. Uuu, jak fajnie się wbiłaś i kołysz. Chyba tyłeczek ci urósł, Scarlett. No ale się nie dziwię, no bo w końcu to... E, co ty robisz? Odgarnij śnieg? A po co, dziecko? E, I zmienisz brudną pieluszkę. Jest niedziela, więc ja tylko posprawdzam, czy dzieci na pewno są ogarnięte przed szkołą. Drugi poziom, drugi poziom, drugi poziom, drugi poziom, drugi poziom i e, Krysia drugi poziom. Krysia, ty jesteś e, czyim dzieckiem? Barbie. Barbie jest z Michaelem w związku. Yy, yy. Okej, aż mnie tak... E, powiem wam... Czekajcie, e, bo już się pogubiłam. <laughs> Nie, dobrze. Wy jesteście dziećmi Michaela. Weronika jest córką... Dobra, Michael ma dwie córki, Barbie ma Weronikę, ale nie tylko Weronikę, bo ma też Miłosza. Tylko Miłosza tutaj jej nie dodałam. No dobra, nieważne. Już się połapałam, bo wiecie co był ten problem, że z Barbie ciężko było dziecko mieć, więc trzeba było to jakoś tak sztucznie ogarnąć, ale już wiem, już łapię, już wszystko rozumiem, więc nie będę tutaj się nad tym więcej zastanawiać. Dzieciaki, nie wiem, wy chyba macie jakąś wolną wolę włączoną czy coś, bo może się tutaj jakoś pobawcie. A nie, nie wiem, co możecie tutaj robić. Urządź, urządź bitwę na śnieżki między sobą. Też tak może być.
A Scarlett, tutaj będziesz się ogarniać. Najlepsze, że te dzieci pójdą takie nieubrane z domu, no ale już życie. Skorzystasz i tutaj trzeba będzie te rzeczy posprzątać. Sałatkę schowamy do lodówki, a reszta z tych rzeczy leci do sprzątania. To jest takie trochę dla mnie dziwne uczucie, że ja faktycznie tę setkę dzieci mam. Wprawdzie nie wiem do końca, czy można to nazywać jako przejście wyzwania, dlatego że pięćdziesiątka pierwsza była robiona z klasycznymi zasadami, natomiast następna pięćdziesiątka, ta, którą teraz oglądacie, to są zasady ekspresowe, które wymyśliłam. Więc ym, ciężko stwierdzić, ale powiem wam jedno, że sto dzieci jest chyba najbardziej niewdzięcznym challenge'em ze wszystkich challenge'y, jakie są do The Sims cztery, więc no powiem wam, nie polecam raczej do nagrywania, bo prywatnie grać to tak co innego niż nagrywać to, bo to się robi w pewnym momencie bardzo monotonne i um, jakieś większe akcje tutaj nie są rozgrywane tak naprawdę, bo szkoda czasu, trzeba dzieci rodzić, wiecie jak to jest. Scarlett, pójdziesz sobie pobiegać, bo widzę, że sobie trochę przytyłaś, więc trzeba zadbać jeszcze o twój e, wygląd, image, moja ty Scarlett wdowo. Ale tak ładnie wygląda, tutaj coś bioderka, to ten, kształty są. E, Nic nie można jej zarzucić, no podejrzewam, że w normalnym świecie byłoby jej zimno biegać w takich ubraniach, ale nie no kurde, podoba mi się, jakoś tak, nie wiem, pamiętam, że jak dawniej tworzyłam simki, aha, back. Jak dawniej tworzyłam simki, to były bardzo chude, bo potem jak porównywałam właśnie, jak wyglądała Scarlett, nie wiem, Audrey chociażby, taka w miarę taka od podstaw, no to różnica była kolosalna, te już mają takie normalniejsze, pełniejsze kształty. E, dobra, dzieciaki, pora was wysyłać powoli, a nie, jeszcze się bawcie, jest dopiero siedemnasta właściwie to. Nigdzie was nie wysyłam. Scarlett ma jakiś błąd, błąd z bieganiem, widzę, że bardzo nie chce E, bardzo nie chce biegać, więc wypadałoby jakoś inaczej zadbać o kondycję. Podasz jeszcze kolację może. Homar, ale dzieci chyba nie są głodne. Ty sobie weź jakieś resztki. I pójdziesz zwyczajnie spać. Dobra, powoli zwołuję dzieci już do spania. Ty skorzystasz, weźmiesz prysznic. Nie pamiętam, gdzie spałeś, więc... Okej, ty śpisz tu w tym pokoju. Twoja siostra też zakończy. Pójdzie tutaj skorzystać, weźmie prysznic i pójdzie spać do siebie. Nie wiem jak reszta dzieciaków, czy wy też potrzebujecie. No, niektórzy są głodni, więc otworzymy lodówę. Mm, mamy tutaj tortellini z homara, więc ty możesz sobie pójść tutaj wziąć porcję. Ty jesteś kim? Ty jesteś Mar... Mariankiem i twoja siostra Marta też jest głodna, więc też sobie weźmie porcję. E, Maciej też sobie chodź wziąć porcję i ty też chodź sobie, moja droga, wziąć porcję, Krysiu.
A potem będziemy dalej ogarniać, co z tym wszystkim zrobić. O co chodzi? <laughs> A tak pszczół w domu! Dobra, ty jak sobie zjesz, to będziesz oczywiście... Mhm. Korzystał i wziął prysznic, mój drogi. Wziął prysznic będziesz. Będziesz brać prysznic i pójdziesz spać. Natomiast ty pójdziesz tutaj do góry skorzystać. No dwie łazienki, powiem wam, na taki dom to stosunkowo średnio. O, braciszek, Paweł Roseville. Ale Paweł, wiesz, nie będziemy dzisiaj z tobą y, gadać. Koniec, idziesz do łazienki i sprzątamy. Kochani, mamy godzinę czwartą, widzę tutaj dzieci powoli się budzą, mamy naszego kochanego ducha, jakże ja go uwielbiam. Scarlett, podasz śniadanie, jajecznicę wiejską i widzę, że ktoś tutaj chce jeść. Czekajcie, ja denerwuje mnie wolna wola w tej chwili, więc ją wyłączymy, żeby nikt mi tutaj w niczym nie przeszkadzał. Ty, no cóż, zamienimy to i bardzo chcę, żebyś wytarła to, co tutaj mamy, skoro już wstałaś. A reszta dzieci tutaj sobie przyjdzie i usiądzie razem z nami w oczekiwaniu na śniadanko. Oj, pani duch by sobie od nas już poszła. Chociaż nie wszyscy chcą jeść, no ale proszę bardzo. I patrzymy, kto jest głodny. I te osoby będą jadły śniadanie. Jak ktoś nie jest, to wiadomo, że nie musi. Nie każdy ma miejsce przy stole. No wy nie jesteście głodni, więc rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu. Nabijaj się z dorosłych, rozmawiaj o deszczu. Rozmawiaj o deszczu. <laughs> Bardzo interesujące. Rozmawiaj o deszczu i patrzcie, co się stało. Totalnie śnieg nam już zszedł z naszego domu. Nasza willa stała się już zwykłym, prostym domkiem. Znaczy, willa. E, ośnieżony dom stał się już normalnym domkiem. Także, no, fajne takie. Wspominam jeszcze ten pierwszy dom Scarlett, w sensie namiot tutaj akurat w tym challenge'u. To też było wyzwanie, ale patrzcie, co udało nam się osiągnąć. I to było dużo ciekawsze niż po prostu cały czas e, mieszkanie już w odpicowanym domu, bo to tak naprawdę jakieś żadne większe dla nas wyzwanie. Widzę, że tutaj sprzątacie, jakieś takie rozmowy. Scarlett już nie jedz. E, Scarlett, nie wiem, czy ty dasz radę, ale może idź pobiegać. Ja serio chciałam, żebyś ty biegała, tylko ty jesteś jakaś taka nie bardzo w to. W sensie jakieś blokowanie, o właśnie.
E, uwielbiam. Uwielbiam mody, po prostu kocham mody i wydaje mi się, że to przez mody, więc będziesz sobie tak biegała. Trochę przebiegnie i bzium resecik. Chyba że to aktualizacja wprowadziła, bo aktualizacja też lubi być taka fajna. Mm, dałaś radę. Trochę pobiegałaś. Bąbelek płacze, ale nic mu się nie stanie, ponieważ zrobimy super skuteczną opiekę. A reszta dzieci ma chyba dosyć takie okej nastroje, ty sobie skorzystaj. Chociaż może już skorzystasz w szkole. Idźcie wszyscy. Koniec dobrego. Scarlett, chodź. Eee, ucz się pilnie, ucz się pilnie, ucz się pilnie. Jezus Maria, w ogóle, czy ja dobrze klikam? Każdy z nich ma ucz się pilnie? Nawet nie wiem. Mm, ucz się pilnie, ucz się pilnie, ucz się pilnie, ucz się pilnie i ucz się pilnie. A Scarlett tutaj, wiesz, super skuteczna opieka nad maluszkiem. I zajmiemy się tobą, skorzystasz, weźmiesz prysznic. E, tutaj jajecznicę możemy schować do lodówki, resztę sprzątniemy. A, i lecimy do naszych, o naszego ogrodu. Będziemy pielęgnować wszystko od razu. Coś tam się zaczęło więdnąć, coś tam trzeba będzie już ogarnąć, ale wymieniać roślin raczej nie będę, bo jakoś tak pieniędzy bardzo nie potrzebujemy. A zresztą to i tak są już końcówki. Teraz dzieci powinny stać się wszystkie nastolatkami. A w następnym odcinku... Yy, Znaj prawdę. A w następnym odcinku chyba wszystkie mm, no, będą odchodzić. Schowaj się, biegnij dalej. Nic się nie chowaj. Bierz udział w zajęciach. A nie jakieś mi tutaj udawanie. Ja na W F-ie ćwiczyłam. Chociaż ja zawsze powtarzam, że to jest dla mnie obrzydliwe, że wiecie, człowiek ma na przykład w trakcie zajęć ten W F. No nie, żeby się jakoś umyć, coś tam, nie? Tylko taki spocony fuj. I co niby, że przebranie koszulki to niby już załatwia sprawę? No nie, bo człowiek jest przepocony i śmierdzący po aktywności fizycznej. Więc nie, taki W F na początku bądź w środku dramat jest. O, coś jest do ewoluowania. Ale ja chyba o tym W F-ie non-stop wam mówiłam, że mnie to mega brzydziło, zawsze nienawidziłam tego, bo ja ogólnie nienawidzę potu.
On takie coś. Pielęgnuj ogród Scarlett? Nic nie wymaga, przecież to wygląda jak zwindnięte. Weź pocztę. Nie, nie chcę brać poczty, bo dramat. A tu ktoś do nas dzwoni, co też mnie średnio interesuje. Chodź, Scarlett, obejrzysz sobie coś. Surfuj po kanałach. Klaudia ma wkrótce urodziny. Dobra, lecimy Klaudię postarzyć. Więcej opcji postarz. Chodź, Klaudia. Dziecko z Audrey. Zresztą ja mam wrażenie, że ona mówi, ja cię pier... Mm. Przylepano w sumie jeden pies, bo i tak ją postarzymy i zobaczymy, jak będzie wyglądać córeczka z Audrey i Scarlett, mieszanki. Oczywiście kodzik. Uuu, dziecko się wbiło i Scarlett w ziemię. Wow! Jezus, co jest z tą grą? Skąd te błędy w ogóle wszystkie? Ja naprawdę nie wiem, czy to wina modów alfa, może to wina modów alfa. Może mam jakieś mody, o których nie wiem. E, modyfikuj, stwórz sima i idziemy postarzyć dzieci. Już była ostatnia aktualizacja, wiecie, ja zawsze mam takie wrażenie, że aktualizacje robią jeszcze gorsze problemy niż były. Lecisz do wieku dziecięcego. Jezu, jaki bąbelek! Rudowłosy zostawimy, niby wiadomo, że nie jest to odcień skóry Audrey. A, a czemu ten z modów akurat? Dam jej normalny, jasny. Niby to nie jest kolor włosów Audrey, ale tam trochę nawiązujący przecież do Audrey, nie? Dużo zmian nie będzie, bo widzę, że ona sama z siebie jest piękna, więc damy jej tylko i wyłącznie błękitne oczy, bo zarówno Audrey, jak i Scarlett miały błękitne oczy. I jakieś ubranie muszę wybrać, żeby coś tam nasza Audrey dwa zero miała na sobie. Kochani, przebrałam Klaudię, ona prezentuje się w swoim stroju w ten sposób. Wydaje mi się, że to będzie cała Audrey. Jest jakoś do niej naprawdę tak podobna, że no nie wiem, nie wiem. Znaczy, wiem, że to jest dziecko, ale jakoś tak po twarzy mam wrażenie, że wygląda po prostu jak Audrey. Zobaczymy, co się stanie, jak już będzie nastolatką, wtedy najbardziej będziemy mogli zweryfikować to podobieństwo. Potwierdzamy i lecimy dalej. Dobra, Klaudia, za ile jesteś do szkoły? Za osiemnaście godzin. Dobrze, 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 podoba mi się to. Wypadałoby, żebyś miała jakąś pracę domową, ale wszystkie, wszyscy są teraz aktualnie w szkole, więc ty jej nie odrobisz. Ale możesz tutaj się pobawić w deszczu.
Idź, baw się. Ogarnij klimat. Scarlett, jeszcze rozmnóż sobie żabę. A co by nie, twoja tablica powiadomień jest pełna. Jak zawsze. A Scarlecia... Mm, Scarlecia, nie wiem, skorzystasz i będziesz chyba faktycznie przygotowywała teraz obiad dla dzieci. Kanapka z wegetariańskim, kluski, chili. A możesz chili zrobić, bo dzieci za chwilę wracają ze szkoły. No i mam nadzieję, że same awanse mnie czekają. I postarzanki. Dobra. Lecimy i patrzymy, czy wszyscy mają urodziny. Ma urodziny na pewno Miłosz i Weronika, czyli to są dzieci Barbie. Eee, ma urodziny na pewno Marian oraz Marta i to są chyba dzieci Dantego, o ile pamiętam. A nie wiem, czyimi wy jesteście dziećmi? <laughs> Za dużo tych rodziców, ja wiem. No Dante, da o Boże, Dante, z kim ty jesteś? Z jakąś Mają. E, dobra, to są dzieci Dantego. Tutaj mamy Maćka oraz Krysię i to są dzieci Michaela, jak dobrze pamiętam. Tak, to są dzieci Michaela. I wy też macie piątkę i zostanie nam tylko Klaudia, córeczka Audrey. E, także dobrze, dobrze. W międzyczasie ja tutaj już wyciągnę tort, żeby dzieci mogły sobie pozdmuchiwać świeczki, no bo wszyscy stają się teraz nastolatkami, więc tak naprawdę będziemy mogli zobaczyć, um, jak będą się prezentować. Już tutaj podejdźcie wszyscy, żebym nie miała problemów. Chodźcie, chodźcie, bo wszyscy idziecie do postarzenia. Scarlett będzie sobie gotować w tym czasie. Ta tęcza to oznacza dobre szkoły. Po prostu. Cecha parceli. Miłosz zmienił grupę wiekową, jest snobem. Cokolwiek będę im tutaj dawać. Jezu, Miłosz! Jakiś z ciebie Miłosz. Dodaj e, świeczki urodzinowe. Miłosz to syn Barbie, gdybyście nie wiedzieli. E, dobra, podejdź sobie i leci teraz Weronisia. Wypowiedz życzenie. Weronika jest y, dzieckiem oceanu i damy ci tu na przykład, nie wiem, kreatywność, niech będzie. E, podejdź sobie, Weronika.
Oh.
Weronisia, chodź tutaj. E, teraz lecą dzieci Dantego. Dodaj świeczki urodzinowe. Marianku. Muszę patrzeć, jak się nazywają. E, wypowiedz życzenie. O, czyli widzę już gotowe.
Unaba!
Jaką, jaki ma damski głos! Syn Barbie. A nie, tutaj losujemy. Zapaleniec. O Jezu, a to już od razu taki gruby podejdziesz. Gruby głos oczywiście. E, dodaj świeczki urodzinowe. Marta, Marty jestem bardzo ciekawa, bo to jest córeczka Dantego. E, wypowiedz życzenie.
Woo! <laughs> Bo
A jak wypowiesz, to podejdziesz też tu. Ty jesteś zadufana w sobie. Dodaj świeczki urodzinowe. To jest w ogóle Maciej, tylko ten Maciej nie wiem czemu mi dziewczynkę mm, przypomina. I proszę bardzo. Widzę, że miłośnik kotów i psów, a nie, no dobra, to już mam, dam to ogólnie, że miłośnik zwierząt. Skoro tak, podejdź. I proszę bardzo, dodaj świeczki urodzinowe. Ostatnie nasze dzisiaj urodziny w odcinku. I wypowiedz życzenie. I mamy tutaj, widzę kogoś od sportu, więc lecimy też ze sportowym. No trudno, wiem, że to się jakoś tam powtarza. Dodaj świeczki urodzinowe. Tort chowamy i teraz tak, żeby nie było tutaj problemów, ja wyciągnę jedzenie, żeby każdy mógł sobie zjeść, bo zaraz oni muszą się też e, zacząć zajmować nauką, a pozmieniam ich e, słownie za chwileczkę. Weź porcję, weź porcję. Ty chodź tutaj też weź porcję. Tu cała dzieciarnia Scarlett idzie wziąć porcję. Scarlett, ty się zdrzemnij w tym czasie. Eee, włączymy ci tu surfuj po kanałach. Ale miałeś jeść. Zjedz to. I wy będziecie mm, oglądać aktualny kanał. Żeby rozrywka im szła tutaj i jedzenie jednocześnie i rozrywka. Wy nie jesteście już głodni? Czemu ja miałam wrażenie, że wszyscy są głodni? Chyba że oni się najedli jedną łyżką tego obiadu.
I ktoś z was musi się podzielić pracą domową. Bo wasza młodsza siostra musi też ją odrobić. Będziesz odrabiać, ty będziesz odrabiać, wszyscy będziecie odrabiać prace domowe. Dobra, to lecimy. Na sam start mamy dzieci Barbie, jest to Weronika. I mamy tutaj też Miłosza. Miłosz ma bardzo taki damski głos. Powiedz coś. No nie wiem, nie mówi, ale miał. Potem mamy dzieci Dantego, czyli Martę oraz Mariana. I mamy tutaj jeszcze raz, przypominam, dzieci chyba Michaela to były, Krysia oraz Maciej. A ja zabieram się za przeróbkę, zaczynam od dzieci Barbie. Kochani, ukończyłam przeróbki, ale od razu wam mówię, że nie robiłam innych strojów, tudzież stroj, nie, strojów chyba, e, dlatego, że nie chciało mi się. No po prostu bardzo dużo jest tych simów, więc mam nadzieję, że zrozumiecie. Zaczniemy sobie od końca, czyli od Krysi Roseville. Krysia wygląda w ten sposób. Ona wyskoczyła z takimi ciemniejszymi oczkami, ale stwierdziłam, że to tak pięknie wygląda, że ja jej zostawię. Jej bratem bliźniakiem jest Maciej, a Maciej wygląda w ten sposób. Maciej i Krysia to są bodajże dzieci Michaela, o ile dobrze pamiętam. Jeżeli się mylę, to przepraszam, ale wiecie jak to jest, różnie bywa, nie? W tym temacie. Natomiast lecimy sobie dalej do dzieci Dantego, czyli Marian, który niestety odziedziczył bardzo złą rzecz, czyli właściwie tak jak jego brat, bo Maciek też to odziedziczył, to są usta Scarlett. Usta Scarlett w wersji męskiej wyglądają fatalnie, jak widzicie. No ale cóż, życie. Także no w ogóle do Dantego nie jest podobny, chyba tylko nos ma po nim, ale ten nos dziwnie wygląda w całym kształcie twarzy, bo wygląda bardzo Marian jak Scarlett, co trochę jest smutne, bo nie widzimy tutaj takiej mieszanki typowo z Dante, no ale jego siostra Marta, której troszeczkę rozjaśniłam włosy, prezentuje się w ten sposób. No i Marta już wygląda tak, więc tutaj bardziej bym powiedziała jest podobna do Dantego, bo na pewno nie jest podobna do Scarlett. Eee, Klaudię oglądaliście, sorry za to, yy, ale lecimy do dzieci Barbie, czyli do Miłosza Roseville'a, który tutaj już usta ma po swojej mamie. E, I idziemy do Weronisi. Weronisia wygląda w ten sposób i tak się prezentuje nam z twarzy. Jest bardzo taka umalowana. Chyba najmniej umalowana jest Krystyna, ale po prostu do Krystyny mi makijaż żaden nie pasował, więc wolałam ją zostawić taką sotę. Także myślę, że fajne mieszanki genowe i tymi mieszankami genowymi na dzisiaj będziemy się żegnać. Oczywiście ja Was zapraszam na kolejny odcinek stu Dzieci Express, gdzie będzie to chyba już przedostatni odcinek, bo tak z tego co patrzę i czasu, który poświęcam tutaj na nagrywanie, to wychodzi na to, że w przyszłym odcinku będą urodziny właśnie tych nastolatków. Oni pójdą sobie w świat, ale zostanie jeszcze z nami nasza najmłodsza Klaudia, która jest córeczką ze Scarlett, także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Facebook, Instagram dla Was jak zawsze w opisie. Widzimy się w przyszłych odcinkach. Życzę Wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się cieplutko. Cześć!